Dziś przyjrzymy się sarkofagowi. Sarkofagiem ochrzciliśmy takie tajemnicze urządzenie na strychu. Podejrzewamy, że jest to szczyt naszej instalacji centralnego ogrzewania. Znajduje się tam jakieś naczynie, nie wiem, przelewowe, przeponowe, nadmiarowe, różne dziwne rzeczy, o których hydraulicy tylko wiedzą. Rzecz została zmodyfikowana przez poprzednich właścicieli o tyle, że dodano taki kubełek, z którego co jakiś czas, czyli często wylewamy wodę. Do tego kubełka woda spływa po tych szmatach, które są gdzieś tutaj przymocowane do końcówki rury, takiej stalowej rury, która to jest zakończona również jakimś wynalazczym, dodatkowym naczyniem, no i z którego jest wyprowadzenie na zewnątrz przez okienko na strychu. Jak dopełniamy wodę do instalacji, to wystarczy posłuchać, czy chlapie nam z góry. Jeśli nie ma deszczu, to znaczy, że chlapie stąd. Sarkofag zabezpieczono, jak widać, na różne wymyślne sposoby, jakimiś gąbami, styropianem, mnóstwem jakichś zabezpieczeń tekstylnych. Podejrzewam, że po to, żeby to w zimie nie zamarzało, bo tu jest na strychu jest bardzo zimno. I w zimie podejrzewam, że temperatura około zera albo nawet niżej może się wydarzyć. Częściowo odkryty sarkofag wygląda tak. Częściowo odkryty to znaczy, że zdjęliśmy z niego wierzchnie warstwy. Wszystkie z nich są albo troszkę przemoczone, albo bardzo mocno przemoczone koce, jakieś narzuty, jakieś fragmenty odzieży, kartony, kawałki mebli.
Jakieś ciężkie płyty, które no nie wiem co ocieplały, ale no tak to było. No i ciekawostka taka jest, że jeszcze do ocieplania sarkofagu został użyty trójkąt ostrzegawczy. O. Całkiem dobry, nowiutki trójkąt z firmy Suwary. Nieużywany na pewno nigdy. Bardzo ładny. O. Ten trójkąt można by zamontować chyba na samej górze sarkofagu pod tytułem Uwaga, nie otwierać. I chyba tak miało być, ale nie dokończono projektu. W każdym razie przed nami jest sarkofag i chyba zasadnicza część. Widać, że jest przykryta folią. Pod folią są kartony. To jest taki większy zbiór kartonów, bardzo ciężkich. I jest to no, rozwinięte życie biologiczne pod tym kwitnie. Zapach jest no, okropny. O, nie wiem, czy postąpimy tak, że nie zajrzymy <laughs> dalej, ale nie, ciekawość jest duża i wola jakby dobrania się do tego. Także zignorujemy ten trójkącik i działamy dalej. Ciąg dalszy rozbiórki sarkofagu. Ściągnęliśmy przebutwiałe kartony. No, gdyby film oddawał zapach, to byłoby naprawdę interesująco. Pod tym odkryliśmy, że wszystko jest obudowane starymi dechami. No też one są mocno przebutwiałe z jakichś drzwi, z jakichś starych kredensów, z wszystkiego, co tylko możliwe. No i pod tą całą konstrukcją drewnianą jest dopiero naprawdę interesujące. Widać, że zabezpieczenie jest ekologiczne, bo stanowią go między innymi liście. Tak. Tutaj jest, no, jakieś trociny są. W tych worach też są liście. No, wszystko jest to zawilgocone. Brzydko pachnie. Teraz mówię przez maseczkę, bo już był moment taki, że należy śmiele jej używać. O. Co będzie dalej? Zobaczymy.
Już myślałem, że pod tym wierzchnim zabezpieczeniem będzie sama ekologia, a tu nie, bo gdzieś tam znalazło się ocieplenie bardzo ciekawe, bo z takich nowych, nowych fartuchów drelichowych cały jest worek właśnie takich fartuchów. No i nawet zabezpieczone są przeciwwilgociowo. No, powinienem się chyba ubrać w taki fartuch i kontynuować w nim. Może to jest właśnie po to, żeby na tym etapie ewentualny odkrywca zmienił swoje ubranie na takie. Nawet jakieś firmowe oznaczenia. No, z takich nieekologicznych rzeczy jeszcze to takie stare spodnie są. Też takie jakieś właśnie. Ojejku. Uff. No nie wiem, czy kombinezon nie powinienem ubrać, nie tylko ten fartuch. No bo jest tutaj bardzo, bardzo dziwnie. Widać tutaj worki cementowe. Ale bez cementu. No i to tak właśnie jest. Każda warstwa zdjęta to jest taki tutaj może nie przedwieczny, ale bardzo stary pył. No, w składzie bardzo tajemniczym. Na pewno nieprzyjemnym. Co my tu dalej odkryjemy? W każdym razie do zasadniczej części tego naczynia, o którym zacząłem mówić na początku, no jeszcze jakaś droga do przejścia jest. Zbiornik bezpośrednio jest opakowany czymś takim. To wygląda na jakąś taką, no nie wiem, no coś drewnopodobnego. To może być. Znaleźliśmy kawałki kory drewnianej i kawałki drewna, takiego mocno zżartego przez korniki. Więc to jest albo troty naturalne, a może po części troty zrobione przez szkodniki drzewne, nie wiem, trudno powiedzieć, może szkodniki drzewne też działają w takich miejscach. W każdym razie powoli dokopujemy się do zbiornika.
Ale robota no jest, jak widać, wcale nie wiem, czy nie jest gorsza niż czyszczenie kominów. Widoki na pewno gorsze. Odkopywanie sarkofagu trwa. Widać, to jest taki konglomerat trotów, liści i kto wie tam jeszcze czego, w każdym razie bardzo suche. Akurat w tym miejscu jest to wszystko bardzo suche. No i lekkie. Widać, że unosi się ten pyłek. No, takie skojarzenia z Czarnobylem może są zbyt śmiałe, ale jest to też sarkofag. Rośnie sterta worów z trocinami i liśćmi, chociaż teraz to są głównie trociny i to takie bardzo gęste, zbite, choć bardzo suche. A odkrywa się sedno naszych poszukiwań. Widać, że dla takiego jednego malutkiego zbiorniczka, naprawdę niepozornego, zbudowano tak pokaźną konstrukcję. Po tej stronie trochę jeszcze dobrych trotów. A tutaj rurka była już zabezpieczona jakąś taką watą szklaną. W kartonie budowana też wata szklana. I dalej rurka idąca. To jest chyba rurka przelewowa. Dlaczego więc woda uchodzi z tej górnej rurki? Do tego dojdziemy za chwilę może, ale póki co jeszcze warto dokończyć porządkowanie tego. Rumowisko śmieci. Wszystko to są elementy konstrukcyjne i ocieplające sarkofagu, który to odkrył się naszym oczom. No i widzimy już, co to jest za urządzonko.
Jak widać, jest to nic nadzwyczajnego, tylko kawałek beczki takiej na wodę. Jest od dołu, jest rura dołączona do instalacji. Tutaj się gromadzi woda. W przypadku, gdy przekroczymy ten poziom, powinna woda spłynąć tą rurą. No i jej wylot znajduje się w piwnicy. Jest taki zlew, do którego ona jest wprowadzona, tylko że ta rura prawdopodobnie jest gdzieś skorodowana, w każdym razie nie ma odpływu. Dlatego u nas w przypadku zbyt wysokiego poziomu wody woda podchodzi tu, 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 tu i wychodzi tą rurą, która prawdopodobnie miała za zadanie odpowietrzać układ. No, tylko że w tej chwili jej funkcja się zmieniła i jest to rura przelewowa. No, nasz wynalazca tutaj dodał taki element, zamiast po prostu rurkę włożyć w to i jakoś zabezpieczyć. To zbudował taką konstrukcję i do tego to obowiązkowe wiadro, no bo woda tędy górą wychodziła po prostu i musiała spływać. Żeby nie spływała po rurze, to w jego rozwiązaniu spływała po tych szmatach. A pierwotna konstrukcja to była taka, że z tych tutaj desek, kawałków drzwi zbudowano takie koryto, wypełniono trotami, czym tam kto miał, stare spodnie, kufajki, no wszystko tu można było znaleźć. No dopiero później podejrzewam, że następne pokolenia, może były takie potrzeby, może nie, nie wiem, dorzuciły jeszcze inne elementy odzieżowe, jakieś worki, jakieś kartony i inne tego typu rzeczy, po to, żeby wzmocnić ochronę. Nie wiem, w każdym razie no, urządzenie jest dosyć małe, a z obudową cały sarkofag to długość była ponad 2 metry i to tak sporo. Wysokość, no to podejrzewam, że metr spokojnie. Szerokość też pewnie około metra.
Albo nawet troszkę więcej. W każdym razie tyle jest worów z trocinami. Do kartony też z trocinami. <clears throat> Część jest z tą watą szklaną, która tu jest. Też gdzieś żeśmy ją znaleźli i ona jest też wywalona. Dodatkowo kartony te przebutwiałe. Folia ta taka z którejś warstwy. Styropiany. No teraz trzeba się zastanowić, co i jak i gdzie wyrzucić. No i posprzątać tu, wyczyścić to, co jest do wyczyszczenia. Miałem nadzieję, że uda się dostać do środka, ale niestety tu jest jakiś zawór, tylko że on jest zaspawany. Tu ta rurka żadna nie ma łączenia jakiegoś śrubowego, wszystko jest przyspawane. Także no trudna tu sztuka będzie to cokolwiek naprawić. Sprzątanie okolic sarkofagu nie jest łatwe, jest żmudne i okazało się jeszcze dodatkowo mokre, bo tutaj na podłodze niestety pod tą konstrukcją jest kwitnie bujne życie i to z zakresu grzybów, z zakresu owadów, pleśni. A pleśnie to nie grzyby?
Pleśnie.
Moja żona jest biologiem, więc wie, o czym mówi.
I wielu zwierzątek biegających.
Wielu zwierzątek biegających, niezidentyfikowanych, nawet dla wytrawnego biologa. W każdym razie, a propos tych pleśni i innych tego typu rzeczy, no to wygląda to tak. Jest tego mnóstwo, po prostu mnóstwo. Jest woda na tym, jakieś kożuchy grzybne, nie wiadomo co to jest. W każdym razie no bardzo się cieszę, że się do tego dobraliśmy, bo za jakiś czas mielibyśmy w kuchni, bo jesteśmy nad kuchnią, mielibyśmy zacieki na suficie. A tak to no ktoś tu włożył takie kartony paskudne pod spodem, tylko marzył o tym, żeby przechowywać wodę w sobie. To nic. Działamy dalej. No nie ma co mówić, że jest tu dobrze, bo jest ewidentnie źle. Widać, jaka jest tutaj ukształtowanie terenu.
Tutaj olbrzymia jakaś wyrwa w posadzce lub czymś, co udaje posadzkę. Tutaj są fragmenty po prostu położone, uszczerbione. No a tu w tym miejscu było tak zwane ocieplenie z trotów. No te trociny no, były siedliskiem zwierzątek wszelkiego rodzaju i niestety wilgoci. Musimy to teraz, zamiast zająć się dalszą robotą, trochę powietrzyć. Wywaliliśmy wszystko, co się dało, no i poczekamy, aż to wszystko przeschnie bardziej, to wtedy się tym zajmiemy. Te trociny tutaj to były zwykłe trociny drewniane bez żadnych dodatków. Stąd zwierzątka miały raj. Natomiast te, którymi był obłożony sarkofag, te, co wczoraj żeśmy zwalczali, o właśnie te, one to nie są zwykłe trociny, to są trociny, jak się dobrze przyjrzałem temu, z jakimś, chyba z wapnem gaszonym, a może jeszcze z czymś, czasami z karbidem się stosowało, dlatego żeby właśnie utrudnić działalność szkodnikom. No i skutecznie to działa, bo tam nie znaleźliśmy ani jednego zwierzątka. Co innego tu, bo tu było ich sporo różnego rodzaju zwierzaczków. Może to jest taki rezerwuar, nie wiem, spuszczeli, kołatków domowych, czy czego tam jeszcze, bo niestety w tym stropie one żyją. Ale to jest temat dalszy. A propos dalszego tematu, to w więźbie dachowej też żyją, bo ze stropu mają już blisko.